Nasi uczniowie po raz pierwszy zaprezentują się przed tak szeroką publicznością i w tak ważnym wydarzeniu w ich życiu. Więc, żeby nie przedłużać, oddaję im już głos.
Czas ten minął szybko nadzwyczaj. Wiemy już, kiedy rozmawiać wolno, a kiedy w klasie musi być cisza.
Wystarczy pani jedno spojrzenie i bez użycia kija czy rózgi szum słychać tylko w klasie wyraźnie. Co szumi? Spytasz? To nasze mózgi.
Co wiemy, to mała kropelka, czego nie wiemy, to wielki ocean, powiedział Isaac Newton. Drodzy pierwszoklasiści, słowami wielkiego naukowca chciałabym Was bardzo serdecznie przywitać w społeczności Szkoły Podstawowej w Miedzierzy. Życzę Wam wielu chwil zadowolenia z własnych osiągnięć, wielu sukcesów na miarę własnych możliwości. Dążcie do pokonywania własnych trudności, bądźcie radośni i zawsze szczęśliwi.
Drogie dzieci, pokazaliście, że warto chodzić do tej szkoły, bo dla nas to też była taka lekcja, z której dzięki Wam dowiedzieliśmy się wiele ciekawych informacji o, o szkole, o życiu, o bezpieczeństwie i po Was widać było, że w ogóle nie, nie widać u Was jakiejś tremy, uśmiechy na twarzy. Przychodzicie z, z przyjemnością do szkoły. I tak ma być, bo przecież szkoła to jest takim naszym drugim domem. Dużo czasu poświęcacie, przychodzicie i macie się tutaj czuć przede wszystkim bezpiecznie i ma być fajnie. I tak jest.